Zastanawiałaś się kiedyś, jak to jest, kiedy zmiana, nad którą tak ciężko pracowałaś, w końcu staje się normalna? Na początku każdej transformacji jest intensywnie, prawda? Myśli krzyczą w głowie. Każda decyzja wydaje się ważyć tonę. Emocje są jak wzburzone morze. Ale przychodzi taki moment, który nazywam etapem drugim. I on wygląda zupełnie inaczej. To jest ta chwila, kiedy nowe życie przestaje być czymś, co musisz podtrzymywać siłą woli i ciągłym wysiłkiem. Pomyśl o tym. Nie musisz już codziennie rano, zaraz po przebudzeniu, powtarzać sobie jak mantry, dlaczego odeszłaś od dawnych schematów. Nie musisz już toczyć wewnętrznej walki z pokusą powrotu do tego, co znane, ale toksyczne. Nie musisz już nikomu, a przede wszystkim sobie, tłumaczyć swojej decyzji. Dlaczego? Bo coś w tobie w końcu się ustabilizowało. Coś kliknęło i wskoczyło na swoje miejsce. Twoja nowa tożsamość przestaje być projektem, który wymaga ciągłej uwagi i pielęgnacji. Zamiast tego staje się tłem. Staje się twoją drugą naturą. To fascynujące, bo nie budzisz się już z myślą: okej, dzisiaj znowu muszę być tą nową, lepszą wersją siebie. Nie, ty po prostu nią jesteś. Wstajesz i działasz z nowego miejsca, bez zastanowienia. I to jest bardzo subtelny moment, tak subtelny, że łatwo go przegapić. Nie ma tu fajerwerków, nie ma nagłej euforii, nie ma fanfar ani potwierdzeń z zewnątrz. Nikt nie wręcza ci medalu za wytrwałość. Jest po prostu zwyczajność. Ale uwierz mi, to właśnie w tej pozornie nudnej zwyczajności kryje się dowód największej zmiany. To widać w drobiazgach. Twoje reakcje są inne. Kiedyś coś wyprowadziłoby cię z równowagi w sekundę, a dziś wzruszasz ramionami. Twoje tempo życia staje się spokojniejsze, bo nie pędzisz już w panice, próbując coś udowodnić. Twoje wybory stają się bardziej automatyczne i intuicyjne. Wybierasz to, co ci służy, bez długich analiz. I to nie dlatego, że przestałaś czuć. Wręcz przeciwnie, czujesz głębiej. Ale czujesz inaczej, bo nie żyjesz już w ciągłym napięciu, w trybie walki lub ucieczki. Etap drugi to ten piękny moment, w którym twoje ciało zaczyna ci ufać. Pamiętasz, jak kiedyś reagowałaś impulsywnie na każdy stres? Jak pod wpływem najmniejszego problemu wracałaś do starych, destrukcyjnych mechanizmów? Jak szukałaś dawnych, choć nieskutecznych rozwiązań, gdy tylko robiło się trudno? Teraz jest inaczej. Nowe odpowiedzi, te zdrowsze, pojawiają się same, bez wysiłku. To jest właśnie prawdziwa integracja. Zmiana, która nie potrzebuje już narracji. Nie musisz opowiadać historii o swojej transformacji, żeby w nią wierzyć. Ona po prostu jest. Nie potrzebuje uzasadnienia, nie potrzebuje obrony przed sceptykami. Jest obecna w tym, jak pewnie i spokojnie mówisz nie.
Jak z radością mówisz tak temu, co dla ciebie dobre. Jak wybierasz ciszę zamiast wdawać się w niepotrzebne tłumaczenia. Jak kończysz rozmowy, które kiedyś wyssałyby z ciebie całą energię, a dziś po prostu je ucichasz, bo wiesz, że nie prowadzą donikąd. Na tym etapie możesz nawet poczuć coś niepokojącego, coś, co niektórzy opisują jako pustkę. Ale zatrzymaj się na chwilę. To nie jest pustka straty. To jest przestrzeń, która powstała po napięciu, które w końcu zniknęło. Wyobraź sobie, że przez lata nosiłaś ciężki plecak i nagle go zdejmujesz. Na początku czujesz dziwną lekkość, prawie pustkę na plecach. Twój układ nerwowy uczy się nowego stanu bazowego. Uczy się spokoju. I jak każda nowość, na początku może to być obce uczucie. Niektórzy mylą ten spokój z nudą. Mówią, gdzie jest ta dawna ekscytacja, gdzie pasja? Może moje życie straciło sens. Ale to nie jest brak życia, to jest brak chaosu. A to ogromna, fundamentalna różnica. Chaos bywa ekscytujący, ale na dłuższą metę jest wyczerpujący i niszczący. Spokój daje siłę i przestrzeń na prawdziwe, głębokie życie. Na etapie drugim przestajesz być w procesie. Zaczynasz po prostu być w życiu. Twoje dni nie są już kolejnymi krokami w planie transformacji. Nie są zadaniami do odhaczenia na liście rozwoju osobistego. Są po prostu dniami. Zwykłymi, pięknymi dniami, które możesz przeżywać w pełni, bez ciągłej analizy i samokontroli. I to jest ten moment, w którym warto się zatrzymać i docenić, jak daleką drogę przeszłaś. Ale nie przez porównywanie się do innych, nie przez tworzenie listy osiągnięć. Zobacz to inaczej. Zobacz, co już nie wywołuje w tobie reakcji. Pomyśl o sytuacjach, słowach, osobach, które kiedyś cię destabilizowały, które potrafiły zepsuć ci cały dzień. A dzisiaj? Dzisiaj przechodzą obok, a ty pozostajesz w swoim centrum. Pomyśl o rzeczach, które kiedyś wymagały od ciebie całej twojej energii i skupienia, a dziś nie wymagają już prawie nic. Robisz je naturalnie. To jest prawdziwy znak, że zmiana się zakorzeniła, że stała się częścią ciebie. Etap drugi nie jest spektakularny. Nie nadaje się na nagłówki gazet, jest stabilny. I właśnie dlatego jest tak cholernie ważny. Bo to tutaj, w tej cichej stabilności, decyduje się, czy zmiana zostanie z tobą na stałe. Już nie dzięki chwilowej motywacji. Już nie dzięki zaciśniętym zębom i silnej woli.
Ale dzięki temu, że nowe życie, te nowe nawyki, te nowe reakcje stały się dla ciebie po prostu naturalne. Stały się twoim domem. Więc jeśli jesteś teraz w takim miejscu i zastanawiasz się, czy to już to, czy ta dziwna cisza oznacza, że coś jest nie tak, to chcę ci powiedzieć tak. To właśnie ten moment. Ten piękny, cichy, przełomowy moment. Moment, w którym nowe życie nie wymaga już wysiłku. Po prostu jest. I ty jesteś w nim. Gratuluję, dotarłaś do domu. Dziękuję, że tu jesteś. Jeśli ten filmik dał ci do myślenia, zostaw komentarz i podziel się swoimi odczuciami. I nie zapomnij zasubskrybować, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Do zobaczenia.